Understand you soon, it won't be long. Keep on, keep running. Running and running.
No.
Aha, bo tu jest typ, dobra, myślałem, że to nas.
Gdzie? Under? One connector?
Fuck, I uh, try to knife him.
O kurde.
Uh, minus forty-two.
Kiedy?
Ale ty wali głowy.
Sam zostałem?
No.
<laughs> No.
Czemu tak szybko?
Nie, bo trójkę porobił jeden typ.
Jungle maybe.
O, Jezu, myślę...
I looked.
Plecy.
Nice. You can clutch.
Kurde, z wszystkich stron.
Ukradł.
Nice.
Nie. O, o.
I'm sorry.
Nie.
Nice try, nice try, nice try.
Nie no.
I tak było git, i tak było git. Y, Prawie żeś ich
Kurde.
Mega.
porobił.
Mało mi zabrakło.
Mega.
Nearly ace.
Ej, jedno H P jeszcze miał, nie?
Ja nie mogę, za pech.
Ej, Wiktor, chcesz zobaczyć tego mojego...
Ha. One H P.
Go A.
Okay, I'll go B with uh, Lola.
Kurde, bym tego ostatniego zabił. Aj.
Co, fajny Wiktor?
No, taki sraczkowaty.
Under? O kurde. Mm, aj karamba.
Uh, ups, ups.
Tu mid, bomb mid.
No.
Bomb mid.
No, typy mają bronię. Um.
Ach.
Pieniędzmi to można powiedzieć, że wygrali.
Hmm.
Dobra, y, czekaj, czekaj. Kapi, dropnąć tobie emeczka?
Poprosił z chęcią. Dziękuję, dziękuję.
Proszę bardzo.
Ty mi ukradłem.
Aha.
Dobra, to sobie Ema. Razem.
Ja
Aha.
O kurde, już się... A co miałeś, zielony?
One top mid, I think.
taką obiegówę na plecy.
Zielony, co miałeś?
Ja?
No?
Ja miałem P M-a. Tego co ty, ale on tam jest wkampiony.
I D B.
Się B taką obiegówą.
Under? O kurde, ale mi poniosło. Go away, go away. Go away, go away, purpur.
Side, help. Purple, help. Oj.
Okay.
Nie, no dobra. Ale ty w ogóle nie grasz na sil-
O!
Nice, man.
jak na Silvera.
Ogólnie to moja najwyższa ranka to jest G dwa.
A. Ale i tak wydaje mi się, że lepiej grasz niż taki G dwa.
No.
Doświadczenie wchodzi w grę niż ranga bardziej.
No.
Ogólnie właśnie ciężko jest wyjść z Silvera.
A, Wiktor, Wiktor.
No.
Łap, łap tam.
O, dzięki za tę emeczkę.
Zobaczcie.
Czekaj, to kto chce emeczkę? Każdy ma.
Ja chcę.
Ja dziękuję, mam.
Nie, nie, bo ja chcę, bo ja ci chciałem.
Nie.
Mm, dzięki. Bo ty sobie możesz kupić, a mnie nie stać.
Dobra, kupię. Czekaj. A, już nie mogę.
No to pokrzam.
Robię coś zbasowe.
No, dobra.
Mida są y, coś na pewno,
To nie chciał. Okay.
Mida.
bo
One B.
Yeah, it is.
masz typ
Dobra, czyli to jest B jeden.
jeden pytanie.
Jeden cofnie na B. O kurde. Trochę mi nie idzie.
Nie. Dobry, typ jest full low. Jeden.
No teraz purpur.
Minus uh, uh, eighty-six.
Zaraz.
O, nice!
Nice.
O, nice. A to ja cofam na A. Ty zostań na B.
Dobra.
To będzie A, dawaj.
Dobra. Idę.
I C T, i C T, jak możesz.
Dobra.
They smoked stairs.
Na pewno B, na pewno B. Wychyl to wtedy ja wychylę. Ej, wchodź, wchodź, śmiało, śmiało. Kurde, e, dżungla P dziewięćdziesiąt.
Con uh, jungle now.
Bo nic uważaj. Plecy, plecy, plecy. Jeszcze pałace miałeś chyba.
Why don't you buy kit, man?
Good job. Nie, skaka mi w ogóle nie chciało wsiąść.
No, dropnąć komuś coś, bo mam pięć koła.
To się chyba każdy ma.
Mam siedemset.
Zrób jakieś P M czy w tym stylu.
Dobra.
No.
Jak tam czuję. Ale powiem ogólnie, to moja akcja na początku była fajna.
Jednego Wiktor za dużo kupił.
No i tak został.
Da się radę.
U.
O.
Uh, minus twenty-one Palace.
Okej.
To to. Dobra, już mam M K.
One go B.
Wszyscy chyba i...
Purple idź na B, a zielony zostań na A. To na odwrót.
Ty został pójść do nich?
Tak. Na razie zostań, na razie zostań. Ja cofałem, bo tam jest jeden.
O, y, z, samocho- samochód.
Zostań.
Są B, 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 B.
A cofaj, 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 cofaj.
Dobra, ja idę obiegówą.
Okej. Tu nie zgin, nie zielony. Jestem, pałace.
Pałace, dobra.
To cofną chyba, nie.
Dobra, jeden typek.
Ładnie.
Aha.
Pick up A came in.
Dzięki.
Ale ładna M K.
Kurde, kala.
Wzięła kasę, ale nie.
Ej, dobra. Mm.
A to ma kasę? Ma chyba.
Tak.
Jak to się nazywa?
Uh, Lule, idemo na B.
Idę A. I'm go A.
<laughs>
Green, chodź na A.
Okay.
Chodź na A.
Ja?
Tak.
Dobra. Idę dżunglą.
Patrz mi yy, rampę. Możesz.
A, dobra. Patrz.
Mi do naszej kurukny.
No, chyba to będzie A. Smoke poleciał.
Smok to był mój.
A, dobra.
Moto tak samo. Weź tam cofnij na B.
Mid są.
Wiesz? Nie, to nie pikujcie, nie pikujcie, oni muszą wejść. Don't rush, purpur.
Na, i, kto?
Dobra. Idziemy to idziemy.
Uh, one, uh, another on top mid.
Okała.
Na B. No to tak tam. Kurde, nie wiem, jak się to miejsce nazywa.
Pompy. To ostatnie są. Leży.
Nice.
Nice.
Oj, coś coś Z F K, wije skąd do Gorda. Znowu.
They are hurting each other. <laughs>
Ej, Wik-, ej, stał.
No jo.
A powiedz się, że podała ci się ta moja M K?
Jaka?
Yy, do mnie mówisz?
Ta, nie, do tego stał.
Jaka?
Ta.
No. Jakby miała jeszcze te białe napisy, to by była spoko.
Jakie białe?
No, tutaj jest taka M K.
Fresh?
Ale nie pamiętam jej nazwy.
A, idę B.
Ja pilnuję A. Nie wiesz.
O, nie blokuj.
Dobra.
Yy, yellow info, please.
Okay, odejdź, Kuba.
Nie ma tu, nie.
Do- Nie, jest, jest tam. O.
Yy, to, to B. Nice. Bomb A, go. Uh, under może być. On under. Róg.
Pakę mamy, nie?
Wiem, że under może przyjść. Byli na B. Teraz mogę poskoczyć.
To,
Kuba tam stój przy pace, nie?
a bo w pakiet się nie da.
Pilnuj tamte i...
Paki, bo w pakę się nie da strzelać.
No, no wiem.
To będzie rampa, tak czuję.
Ja stoję na pałacach.
I one patrzy tego konektora.
Dobra.
Nie pójdę na plecy od...
O, konektor.
Kurde, konek. Nie jest dwadzieścia osiem.
Leży.
Dolarów.
dwanaście H P mi zostało. Miałem nie wiem ile. sześćdziesiąt? Tam sto. Nie, nie, sto miałem.
Komuś coś dropnąć?
No.
Mi możesz.
Kazuma.
Ale nie. Wolę M P dziewięć, M P pięć.
Albo tak, no.
Zasmokuję sobie. O, to gdzieś tutaj. Info please, team. S B?
Info.
No, patrz. Nie, na razie nie ma.
Pamiętasz te jumpy, które żeś mi dzisiaj rano pokazał?
Para tam.
Jumpy? No.
Para B.
Ej, dobra.
Na okno. To wiesz, że ja już się za każ- w każdej rundzie prawie stosuję.
Ja tam na. Piony, chodź ze mną na.
No ja teraz, ja teraz z ławki robię cały czas tylko.
Dobra, paka.
No A.
Chyba under.
Nie, under przez chwilę.
E, pakę, pakę tutaj.
Dobra, jak to ja się wracam. Albo nie, ja idę.
Ale ładnie ich położyliście. Good job. Ja zginąłem raz. Ja dopiero trzy razy zginąłem. Spoko.
Najlepsze staty masz stąd.
Tam mogły być lepsze, szczerze.
I'll try my smoke that I created.
No.
Can go mid.
Ja grałem, ja grałem dzisiaj i miałem staty końcowe trzydzieści dwa kila.
Ładnie.
No.
Kurde, tego nie kupiłem. Tyle granatów.
Kuba, ja patrzę. Ale ja to mid będzie.
O Jezu! O, cudem go zabiłem. Dosłownie.
Ale gdzie?
Tego jednego. Nie, mid, mid, row mid. One mid. Nice. Kurde, trzech położyłem. Czwarty mnie położył.
Tutaj.
Napilnujcie paki na spokojnie. Don't rush, please. Uh, stop.
Camp the bomb.
One uh, A.
Właśnie wiem.
Dobra.
A pójdę na niego.
Tutaj, tutaj idź do paki. Pilnuj paki. Dobra. Pistol, pistol. Knife, knife. Green, knife.
A kurde. Chciałem go.
Pistol, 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 nie ma czasu.
No dobra.
C T, City. Nice.
Nie chciałem się z tym bawić.
Aj, prawie, prawie. Powiem, że mało brakowało.
Co to, co, jak ja kupiłem tą M K tak szybko? Lol. Jak ja nawet w sklep nie wszedłem.
Może ją gdzieś znalazłeś.
To panowie wygrywamy to. Okej. Dwa będzie. B sobie. Ja sobie cofnę.
A chyba, a czysto. Midy też.
Są tu typy.
A, dobra.
Jest B? A? Okej.
A.
To idę midem.
Rzucili z dwadzieścia granatów.
Tutaj nie jest konektor przypadkiem, nie. I tylko e, spokojnie. Jest. Coś za cicho tutaj. Sandra. A powiem, że sobie ład, łatwy meczek jest ogółem. <laughs> Kurde, się ten nos zabiłem. Bo mi się guziki pomyliły. I do kolesia biegnę, a tym y, na szybko wszystkie guziki naciskał, żeby broń ustawić sobie.
A my pakę.
A gdzie ostatni jest? Chyba ostatni jest na B, mi się tak wydaje.
No, coś mi się wydaje.
A jednak.
Na dół.
Nice, good job.
Yeah, yeah.
Good team.
Yeah.
Ale Wiktor wiesz, że chyba dziś jeszcze idę do Witka.
No.
A ile da się mieć najwięcej hajsu na tym?
E, szesnaście koła. Więcej.
A.
Mid i trójka.
Okej. Gdzie są? Nie widzę.
Yy...
Leży jeden.
Dobra.
Tak, smokuję ten... Y, Undera.
Nie. No.
On under.
Tutaj będzie, tutaj będzie gdzieś, albo...
Under jest.
Yy, czy on poszedł B albo...
Pass mi ten.
Dobra, under.
Pass mi da.
To ja go zdejmę.
A, moi. No sorry. A. O, skauta miał. O, nice. Kurde, jako jedyny zginąłem. Smutno mi teraz.
Ej, prawie każdy tutaj ma szesnaście tysięcy.
No. Te dwie os- trzy osoby mają.
No.
Jak to przeżyły? Które przeżyły?
Remember, this is bandit country.
No to będzie dość szybki meczyk, założyłem.
Chyba typa tu muszę zrobić.
Jest mid jeden.
Dobra, idę pałace na ryzyko.
O kurde, fresha, pomóż, pomóż ktoś nam idzie. Mam biało.
Dobra, wchodzę, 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 wchodzę.
Granata.
A robię wybuchę.
O kurde, ale... Jezu. Szczęście to było. Jest pałaca.
Na spawnie terrorystów jest typ.
Pałace.
O kurde.
Ostatni jest pałace. Na B.
Nie, na A jest pałac.
A? Jest na B był jeden.
No.
Tak wydawało.
Aha. Minus pięćdziesiąt dwa. Nieźle.
A siedzi?
No. Na T T.
T T? Nice. No każdy ma ponad dziesięć tysięcy. Jest.
<laughs> I don't even see players. <laughs> I can get a kill.
Dobra, idę mida. Rozwal mi ktoś drzwiczki.
Ty, da się wydać dziesięć tysięcy w jednej rundzie?
Nie wiem.
No, ja, ja wydałem.
Znaczy w sumie jak każdy by, jak każdy by
Prawie.
Ale jak?
spływał, to pewnie tak.
Jak kupisz Skara albo tą broń za pięć tysięcy
Tego.
i um, coś.
U, dzięki za Mołotowa.
O kurde. Co? Jak, jak on tam jest? Jak on tam wszedł?
Ej, bez szybko, a szybko dawaj. Jeden press. Uda.
Aha, dobra, tam. No dobra, jestem nagle biedny, jak to się stało?
Takuj. Dobra.
We, weź kałacha.
Komu?
Mi.
Który to? Horus.
Zielony.
Jak kupuj?
Dziękuję.
O, polecam się na przyszłość.
No, nam idzie.
Mid?
No.
Biegnę.
Chyba każdy nawet.
To jak jedziemy.
No.
No prawie zero do zera.
Ale ja, ja dla bezpieczeństwa zostanę na A.
O.
Leżą.
Nice.
Oto kampę kupił? Przypadkiem? No, oto szmat.
Dobra, ja mam pomysł.
Jaki?
Yy, kupujemy wszyscy automat.
Someone want full buy, I have ten K for you.
Nie no. To nie jest ostatnia runda.
Wiem, ale zostanie nam jeszcze dużo.
Nie kupuj, lepiej nie kupuj.
A, no za późno.
To za późno, to za późno. Nie poradzę. Będzie B chyba. R B.
O! Mit, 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 mit. Leży.
Dobra.
No, pałem.
K.
No, podzielcie się coś.
Strzela. Wiktor.
Ale zepsułem.
A. Czemu ty we mnie strzelasz, idioty?
Under.
Ja? Ja czy nie?
No tak.
Dobra, under. Jup.
Jezu, i biegnie tutaj od razu. Kosa, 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 kosa. Kurde. Dobra. Ładnie.
A to była ostatnia runda.
To nie była? A, dobra. Nie było tematu.
No.
Ja się spodziewał.
Ale początek był trudny.
Tu trudno bym... Pierwsza runda była ciekawa, moim zdaniem.
Ci coś?
No, e, tak, idźcie wszyscy B. Paką.
Ej, stał. Stał.
Ej, go B team, please.
No ja.
Purple go B.
Wiesz, że ja mam em, tak jak się kupuje i tam gdzie jest A K, czy tam mam do wszystkich tych rzeczy skiny w tej drużynie?
Dzięki. Ładnie.
No. Ale czekaj, jak to się nazywa? A w Tatraku?
Nie. Tak, chciałbym w tak. Nikogo nie ma.
Teraz pyk, biegnie i biegniemy H plecy, o.
Idę na mida.
Ja patrzę C T.
Pałac.
O kurde, dół. Dżungla. Dżungla minus dwadzieścia cztery.
A pakę, szybko paki, bo to zafuję.
A, ale... O kurde.
Nie mogę, uff.
No nie ma.
Pasuarem.
Ty, Kuba, spróbuj tego bunny hopa cen.
Jakiego?
Do tego z, z... No do okna.
Nie wiem, o którego ci chodzi.
No.
Kupię sobie maka. Go B, please team. Okej?
Okej, okej, daddy.
Dead.
Niech wchodzi, niech pójdzie.
Uh, sorry, I had a phone call, so I was playing without headphones.
Ła! Ja pierdzielę. Z jakimś psychopatą stał.
Czemu?
No chodzi we mnie strzela i ja mam osiemnaście H P. Ja się z tego śmieję.
No zaraz bana dostaniecie, panowie.
Ja wiem.
Wiem, dlatego nie strzelam w niego. Strzelam obok.
Nie no, nie.
I dobrze, tylko obok. Nie w niego.
No, chodź A.
O, rzuciłem smoka.
Poszli.
Plantuj, plantuj.
Ale super. Plecy masz.
O kurde, nie, no plecy. A trochę się spóźniłeś.
Nie wiem. Chyba widziałem, że też plecy, bo dostałem nejda. Ten, ten. A, to szkoda, że typ nie strzelił.
A.
Uh, very low, minus ninety-two.
Ninja, ninja, ninja. Tu, tu, prosto i w prawo. W prawo, tu, tu, tu.
Wiem, ale tutaj to...
Tutaj ze smoka. A tu ze smoka. Tu, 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 strzelaj.
Ninja, ninja.
Fire. O. I teraz plantuj.
And one is uh, eight H P.
No to jest chyba. Plantuj, plantuj, skoro to plantuj. Będzie kasa. Ładnie. Teraz to jeszcze wygraj i będzie...
Nice.
Ładnie, gratuluję ci na dwa H P.
Dziękuję.
Nie, skauta kupiłem.
Ja sobie makiem zagram.
Chodź mi da, dawajcie mi da.
Strasznie się podoba ta snajpa.
Okej. A siatka, siatka safari.
Ta.
Tak, idziemy. Elegant.
No, z makiem idę na...
Hit in leg.
Chodźcie śmiało jak do siebie. A dajcie B. Go B, go B, team, go B.
Idę. O kurde, dżungla jednak.
Ode mnie dostał innego.
Minus twenty-six. And minus eighty-five.
Idzie, ostatni. Kiedyś pilnuję? Nie dziwi się jak A F K.
Dobra.
Tak, koniec, G G. Ostatnią rundę poddaję się.
Tutaj był.
O nie, no, Negewa mnie zabił. A, G G. Powiem, ten mecz mi się bardzo podobał. Kilka z plusem, elegancja, Francja.
No.
Jakie rangi mieli ogółem?
What is your position?
Patrz. Coś myślę, że silvery czwórki.
No, tak.
Patrz, patrz. Nie gadaj, że nie mieli rank. A nie, mieli szóstka, czwórka, piątki.
Nie, S, S sześć.
Understand you soon, it won't be long. Keep on, keep running. Running and running.